Nie obiecuję na sto procent, że wywiążę się z obietnic przedwyborczych, ale jak określa nasz program, priorytetowym problemem gminy jest usprawnienie funkcjonowania służby zdrowia. Poprzez zmianę statutu organizacyjnego tej placówki, co w znacznym stopniu poprawi jej funkcjonowanie, kontrolę nad jej działalnością, zatrudnieniu lekarzy, reaktywowaniu gabinetu rehabilitacji. Sprzęt już od dawna stoi, nieużywany. Drodzy mieszkańcy i pacjenci naszego ośrodka, żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, a usługi medyczne w naszym ośrodku są na poziomie średniowiecza. Trzeba być zdrowym, aby o godzinie piątej iść pod ośrodek zdrowia i wystawać w kolejce przypominającej czasy P R L u. Drugim bardzo ważnym problemem do rozwiązania jest działalność Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Yy, najskuteczniejszą formą pomocy dla korzystających z opieki jest metoda tak zwanej wędki, a nie ryby. Korzystając z tej formy pomocy, szybciej mogliby się odnaleźć i wrócić do normalnego funkcjonowania w społeczności ludzie korzystający z tej pomocy. Trzecim z ważnych punktów naszego programu jest zmiana wizerunku naszej gminy, a w szczególności modernizacja głównych dróg. W szczególności ulicy Radomskiej, Kościuszki, Górnej, nie zapominając o ulicach i drogach lokalnych.
Szanowni Państwo, ja znowu nie będę się długo rozwodził, tak jak Pan Zawisza powiedział, no wiadomo, te trzy najważniejsze priorytety wynikają z programu wyborczego, więc chodzi tutaj o zapewnienie tego bezpłatnego dostępu do internetu, bo faktycznie żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku i to jest rzeczą normalną, że on powinien być. A dwa kolejne punkty to byłyby punkty programowe, które mają za zadanie zwiększyć dochody własne gminy, bo tak dużo tutaj mówimy o inwestowaniu w oświatę, zajęciach, ale to, <clears throat> proszę Państwa, jest możliwe tylko i wyłącznie z bieżących dochodów gminy. Więc chodzi mi o uzbrajanie terenów pod budownictwo mieszkaniowe i działalność gospodarczą, a z tego wyniknie trzeci punkt, czyli tworzenie nowych miejsc pracy poprzez przyciąganie inwestorów i tworzenie dobrego i skutecznego prawa miejscowego, które ich będzie przyciągało. Dziękuję.
Proszę Państwa, ja bym chciał, aby uporządkować śmieci w naszej gminie, co zmieni nam wizerunek zewnętrzny gminy. Obchodzę teraz gminę, jest bardzo dużo śmieci na poboczach, w lasach, dlatego że u nas siedemdziesiąt procent mieszkańców wywiązuje się z opłat i wywozi śmieci przez firmy wywozowe. Jednak trzydzieści procent ma niby faktury na wywóz tych śmieci, a śmieci u nas przybywa coraz bardziej. Dlatego proponowałbym, aby po prostu, tak jak w innych samorządach lokalnych, prowadzić mały podatek lokalny od utylizacji śmieci. Co by to dało? Dałoby to, że każdy, już nie musielibyśmy sprawdzać nikomu faktur, każdy miałby śmieci zabrane z gminy, jedna firma mogłaby wywozić śmieci nasze z terenu gminy, co by dało obniżkę ceny wywozu tych śmieci, a gmina byłaby czysta i zadbana, co by dało lepszy wizerunek dla inwestorów przyszłych w naszej gminie. Następna sprawa, ciśnienie wody. Następna sprawa, pozbycie się azbestu. Bardzo dużo wspólnot mieszkaniowych, ponieważ mieliśmy tu właśnie zakład azbestowy, pokrytych jest jeszcze dachem azbestowym. Dużo gospodarstw w naszej gminie. Spółdzielnia mieszkaniowa razem też ma części swoich budynków z azbestu.
Drodzy Państwo, w moim uznaniu tymi trzema takimi najważniejszymi tutaj rzeczami to podstawa to jest chyba taki wizerunek, że jak wjeżdżają do nas ludzie z zewnątrz, tak nas oceniają. Ja bym chciał, żeby do Wierzbicy wjeżdżano podobnie jak do gminy Mirzec. Tam to Państwo sami widzicie, jak to wygląda. I do tego należy dążyć. Następną poważną taką rzeczą to, tak jak już wcześniej wspomniałem, jest ta nasza kochana edukacja. Trzeba robić wszystko, żeby nasze dzieci miały łatwiejszy start w życie. I w zasadzie takim trzecim, naj, naj, najważniejszym to jest ta infrastruktura na, te, na terenie gminy. Bo w zasadzie Wierzbica, tutaj osiedle i Dołek tą kanalizację mają, ale te ościenne nasze miejscowości, one czegoś takiego nie mają, a chętnie by skorzystały. Można by tu dużo mówić. Ja tu nie przyszedłem Państwu sprzedawać żadnej kiełbasy wyborczej, ale ważne jest zdanie Państwa jako mieszkańców, co Państwo będziecie chcieli, żeby dla Was zrobić. Dziękuję. To jest ten tak zwany wizerunek, czyli te nasze chodniki przy tych drogach wojewódzkich. Tutaj na pewno trzeba będzie, jak to się mówi, część pieniążków wyłożyć z własnej kieszeni, czyli z dochodów własnych. Najlepiej, gdyby to była taka wymiana kompleksowa, żeby to się działo tak, jak to się robi Na terenie innych gmin. Przykład to jest tutaj gmina ościenna, jaką jest Jastrząb, gdzie automatycznie wymieniono nawierzchnię i przy tym wybudowano infrastrukturę. Następnie to jest też ta nasza służba zdrowia. Jak popatrzymy na gminy ościenne, one mają ten ośrodeczek zdrowia już nowy, a u nas jest jak jest, więc pora też pomyśleć o tym, żeby, żeby się tym za, zainteresować. Trzeba, bo nie ma co ukrywać, że bez środków zewnętrznych tutaj nie, zro, nie zrobimy nic. Jak już wszyscy, wszyscy drodzy Państwo wspomnieli, to jest ten dostęp do internetu. To jest, ja bym tutaj skłaniał się ku temu, żeby tu wszyscy mieli taki łatwy dostęp, czyli wbudowania takiego radio na, na nadajnika, tylko ten bezpłatny internet, tak w świetle prawa to jest, drodzy Państwo, przez rok czasu, a później to już trzeba płacić.
Proszę Państwa, trzy najważniejsze rzeczy dla nas w moim mniemaniu. Konkurencja podatkowa, przede wszystkim konkurencja podatkowa. Żaden biznesmen nie przyjdzie do nas, jeżeli w Jastrzębiu będzie miał czternaście złotych z metra do zapłaty, w Mirowie będzie miał piętnaście, u nas będzie miał osiemnaście, czterdzieści czy sześćdziesiąt, czyli maksymalna stawka. Jeżeli obniżymy koszty własne utrzymania naszej gminy, naszych urzędów, szkół i tak dalej, możemy obniżyć podatki, nie podwyższając ich naszym biznesmenom. Następna sprawa, infrastruktura, czyli drogowa, wodociągowa. Informatyzacja, to co wspomniał pan Zdzisław Jastrzębski. Te miejsca pracy właśnie, proszę Państwa, jeżeli obniżymy te podatki, postaramy się przeanalizować swoje koszty własne, czyli nie zwiększać zatrudnienia przykładowo urzędu gminy, bo dam przykład. Przez ten czas nowej kadencji zatrudniono osiem osób. Jeżeli te osoby dałyby nam dochód, czyli tak jak patrzy właściciel firmy, jeżeli osoba przynosi dochód, zarabia na siebie i zarabia na firmę, to jest to pozytywne zjawisko. Ale jeżeli osoba jest zatrudniona i nie zarabia na firmę, w tym przypadku urząd gminy, czyli pracownik urzędu gminy nie zarabia dla gminy i nie zwraca swoich kosztów, to jest to nasze obciążenie. Jeżeli obniżymy koszty, zostanie nam troszkę pienio-, trochę pieniążków. Środki własne przede wszystkim, fundusze unijne, kredyty też trzeba wziąć, jeżeli, proszę Państwa, kredyt będzie spełniał swoje zadanie, czyli weźmiemy kredyt na konkretny cel, zrealizujemy go i zyskamy, czyli pomnożymy ten kredyt, weźmiemy dwa miliony, a zyskamy sześć przykładowo. I dotacje. Dziękuję bardzo.